Pani kurator, przede wszystkim dlaczego ta reforma, czy polska oświata rzeczywiście jej potrzebuje, czy likwidacja gimnazjów jest potrzebna?
Powiem tak, zmiany demograficzne, które niestety dotykają nasz kraj, no wskazują na to, że rzeczywiście tak. Rzeczywiście liczba dzieci w gimnazjach tak się zmniejszyła o 1/3, a liczba gimnazjów oczywiście się w ogóle nie zmniejszyła. Na pewno potrzeba jest wydłużenia okresu nauki w liceum, bo co do tego wszyscy, nawet przeciwnicy reformy, przytakują głośno, że rzeczywiście to licealne kształcenie trzyletnie nie sprawdza się. Tak naprawdę potrzeba wydłużenia o jeden rok tego kształcenia. Na pewno potrzeba nam też, jeśli chodzi o kształcenie zawodowe, pewnych zmian. Kształcenie dualne, które jest zapisane, mam nadzieję, przyniesie właśnie takie korzyści, czyli przygotowanie właściwych osób do już swojego zawodu wymarzonego, ale też takiego, gdzie później znajdą tak naprawdę miejsce na rynku pracy. Bo nie ukrywajmy, tak naprawdę kształcenie w wielu zawodach nie przynosiło później zaopatrzenia rynku pracy. No, takie są realia. Poza tym wydaje mi się, że zwrócenie uwagi na wychowanie, czyli to, z czym teraz naprawdę borykają się rodzice i szkoły, jest takim wymiarem bardzo dodatnim tejże reformy, czyli tak naprawdę zaopatrzenie wszystkich w możliwości wychowawcze, znajdowanie każdej możliwej ścieżki dotarcia do młodego człowieka w tym momencie od strony wychowawczej da takie możliwości.
Część oponentów, nawet jak nie neguje, prawda, tego, że ta reformę można przeprowadzić i że gimnazja należy likwidować, to mają zastrzeżenia co do tego tempa tych zmian. Czy rzeczywiście to tempo musi być tak szybkie?
Z pewnością, tak jak pan wojewoda mówił, możemy zastanawiać się nad tempem wprowadzania, możemy się zastanawiać nad wprowadzeniem. Natomiast też pytanie, czy mamy czas tak naprawdę my Polacy, żeby czekać kolejnych 8 lat chociażby, tak jak niektórzy chcą, żeby wprowadzenie zaczęło się od klasy pierwszej, czyli tak naprawdę 8, 10 czy 12 lat trzeba byłoby czekać na pełną reformę. Wydaje mi się, że naprawdę nie mamy na to tyle czasu. Wobec tego każdy czas wprowadzenia można rzeczywiście negować i ja sobie zdaję sprawę z tego, że ci, zwłaszcza nauczyciele gimnazjów, dyrektorzy gimnazjów, mają uzasadnione jak gdyby swoje zdanie w związku z tym, że się obawiają o swoje miejsca pracy. Ale tak naprawdę przecież dzieci w systemie nam nie ubywa. W tym momencie w przymiarze na rok 2016, 17, 17, 18 tych dzieci nie będzie mniej tyle samo. Natomiast mogą rzeczywiście zmienić nieco miejsce pracy, bo może się zdarzyć, że będą musieli uzupełnić etat na przykład w liceum czy w innej szkole. Oczywiście do takiej szkoły, do której mają kwalifikacje. I tu już jest rzeczywiście wielka rola samorządów, dyrektorów szkół, aby tak naprawdę Przyjrzeć się zarówno możliwościom szkoły, bazy szkolnej, lokalowej, ale też i zasobom ludzkim, jakie mają, czyli tym nauczycielom, którzy tak naprawdę no, nie zawsze muszą być zwalniani z pracy. Oni mogą po prostu mieć ograniczony etat, mogą uzupełniać swoje miejsce pracy godzinami w innej szkole. I to należy po prostu te wszystkie możliwości, które są zapisane w ustawie, wykorzystywać.
To, że właśnie nauczyciele się obawiają o utratę pracy. Czy przeprowadzono jakieś analizy, jak to będzie u nas lokalnie wyglądało, ilu nauczycieli i czy w ogóle stracą tę pracę?
To już, przepraszam, ale to już trzeba takie pytanie zadać dla pana prezydenta miasta. Myślę, że to właśnie prezydent miasta razem ze swoimi współpracownikami, ale mam nadzieję też, że i z lokalnymi środowiskami usiądzie, przeanalizuje siatkę, przeanalizuje, zobaczy, jak wygląda rzeczywiście na terenie miasta Siedlce, jak wygląda baza lokalowa i jak wyglądają zasoby ludzkie. Ja przy tym,
Bo to właśnie, czy tak to nie będzie, że ci nauczyciele, którzy są w podstawówkach, po prostu ze względu, że więcej uczniów będą mieli, więcej godzin nie będą brali, bo tak w tej chwili wygląda, że żeby ten etat wyrobić, to nauczyciele pracują biorą kilka klas, pracują w kilku szkołach. I czy to tak właśnie
no to powiem tak, że będzie teraz to utrudnione, ponieważ ustawowo jest to zagwarantowane i rzeczywiście będą mogli mieć tylko tyle nadgodzin, czyli godzin ponadwymiarowych, jak to w okresie tym przejściowym, jak to się miało w tym obecnym roku szkolnym. Czyli tak naprawdę nie będzie można mieć dwóch etatów łączyć już z inną szkołą. Poza tym będzie wymagana zgoda dyrektora macierzystej szkoły, czyli jeśli nauczyciel będzie chciał dodatkowo podjąć zatrudnienie w innej szkole, to będzie musiał wtedy uzyskać pisemną zgodę od dyrektora swojej placówki. Również jeśli dyrektor będzie chciał podjąć dodatkowe zatrudnienie, no to już wtedy organ prowadzący, czyli w tym przypadku pan prezydent, będzie musiał na to wyrazić zgodę. Czyli mając taką wiedzę, mam nadzieję, że takiego zatrudnienia nie będzie rzeczywiście dodatkowego i te miejsca pracy, godziny, które pozostają, znajdą się dla tych właśnie potrzebujących w tym momencie nauczycieli pracy.
znajdą się?